Szkoła w drodze to hasło konferencji, która niebawem odbędzie się w Puławskiej Szkole Podstawowej numer cztery. Jak już informowaliśmy, czwórka, podobnie jak niepubliczne przedszkole Kot Filemon, przystępuje do realizacji ogólnopolskiego projektu Budząca się Szkoła. To właśnie organizowane dwudziestego ósmego lutego wydarzenie ma przybliżyć ideę tego przedsięwzięcia. Do udziału w konferencji zaproszeni są goście, nauczyciele, psychologowie, a także pedagodzy z Puław i okolic. Podczas spotkania planowane są wystąpienia między innymi przedstawicieli rodziców uczniów szkoły w Radomiu realizującej program Budzącej się Szkoły, a także wykłady pedagogów. W trakcie konferencji poruszone będą takie zagadnienia jak pozytywna komunikacja, problemy uczniów wysoko wrażliwych czy dobre praktyki budzącej się szkoły. Podstawowym celem tego projektu jest budowanie właściwych relacji na linii uczeń-nauczyciel-rodzic oraz zmiana techniki nauczania na wspierającą i motywującą uczniów zamiast skupiania się na krytyce. Konferencja Szkoła w drodze odbędzie się we wtorek dwudziestego ósmego lutego w godzinach szesnasta trzydzieści dwudziesta. Udział w wydarzeniu jest bezpłatny, jednak ze względów organizacyjnych konieczna jest wcześniejsza rejestracja za pośrednictwem formularza internetowego.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.